Dzień dobry, witam Państwa w Hot News. Hot News, ponieważ ponownie U S D P L N powyżej, czy testuje pięć złotych. Krajowa narracja jest taka, że osłabienie złotego jest efektem braku podwyżek stóp procentowych w Polsce, czyli postawienie stopy referencyjnej na poziomie sześć przecinek siedemdziesiąt pięć. Przy czym globalna narracja jest taka, że mocne dane z rynku p-, pracy i mocne dane z amerykańskiego ry-, sektora usług, y, y, zwiększają prawdopodobieństwo determinacji, czy też zwiększają mandat F-, Fedu do podwyższania stopy procentowej, e, ponieważ w, do, w sytuacji presji inflacyjnej i dobrych danych z gospodarki nadal Fed może zaostrzać czy zwiększać koszt pieniądza. No i to spowodowało z jednej strony umocnienie dolara, a umocnienie dolara to jest osłabienie euro i osłabienie walut rynków wschodzących. Mm, i też, y, no, za-, konsternację czy zawahanie się, jeżeli chodzi o inwestorów o rynek kapitałowy. Mm, i, i teraz, y, y, najbliższe od-, odczyty odnośnie, y, zatrudnienia w, w sektorze pozarolniczym oraz, a może przede wszystkim, mm, trzynastego paździer-, października i, y, odczyt inflacji konsumenckiej C P I, czyli w czwartek, mm, o, o inflacji konsumenckiej w Stanach, y, to będzie, y, odczyt, który najprawdopodobniej ustawi sentyment na, na, na październik, czy na drugą połowę października. W naszych analizach, y, p-, p-, pa-, patrząc po, y, z jednej strony po historycznych ana-, analogiach, wydaje nam się, że mm, po fatalnym czy bardzo słabych dziewięciu miesiącach z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, y, jest okno do, do próby odbicia, mm, która może nawet potrwać do, mm, do grudnia czy do połowy grudnia. Także w-, warto obserwować, y, mm, odczyty makro, e, i, y, t-, s-, a, sentyment rynkowy, bo to może istotnie zwiększyć szanse na takie średnio czy krótkoterminowe stopy zwrotu. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego Hot News.